Jestem bardzo przestraszona tym przelotem przez ocean, ale to będzie mój pierwszy wyjazd. W ogóle nas, nasz pierwszy wyjazd. Odra Niemen za ocean leci, słuchajcie. Myślę, że będzie dobrze. A ty jak myślisz? Będzie dobrze?
Ja myślę, że będzie petarda.
Idziemy do tego Władysława, nie? Kościoła, o ile takie mam instructions.
Tak, podobno, podobno tak, podobno tam mamy nocleg.
Tak. Dobra, no. Pokazuje dwadzieścia osiem minut.
Nazywam się Ilona Gosiewska, reprezentuję Stowarzyszenie Odra-Niemen. Jesteśmy z całą ekipą naszego stowarzyszenia w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w Chicago. Realizujemy projekt związany z promocją Polski w U S A.
No ja jestem pełen uznania tutaj dla ludzi, którzy mieszkają tutaj, niektórzy od urodzenia, niektórzy tutaj od paru lat, niektórzy tutaj Polacy mieszkają kolejne pokolenie. I jestem pełen podziwu dla nich, że pomimo takiej dużej odległości co do, swojej, co do, do Polski, nie zapominają tutaj o swoich korzeniach, nie zapominają o swojej tożsamości. Spora grupa nich pielęgnuje, pielęgnuje tutaj swoją polskość, pamięć o bohaterach, o bohaterach naszej wolności. Niektóre stowarzyszenia też tutaj wspierają kombatantów żyjących tutaj w Chicago, tutaj aktualnie w Chicago. Koleje losu skłoniło niektórych tych bohaterów do tego, żeby na obczyźnie sobie układać życie, zakładać nowe rodziny lub całą rodzinę się tutaj przesiedlić. A są ludzie tutaj, Polacy, którzy wspierają ich, którzy pomagają i pielęgnują o nich pamięć.
Do Chicago przyleciałem na dwieście lat Ameryki, tylko w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Początkowo, tak jak większość emigrantów, łapałem się różnych zajęć i było niewesoło, ale z czasem przyzwyczaiłem się do, do tych warunków zupełnie odmiennych jak, jak w Polsce i nie powiem, nie zrobiłem kariery, <laughs> jak to mówią niektórzy, ale spełniłem swój dream, bo jako bardzo młody chłopak sobie marzyłem zawsze, że właśnie znajdę się w Ameryce, tym bardziej, że tu miałem dwóch wujków.
którzy tu mieszkali, więc była zawsze taka nadzieja, że może kiedyś się znajdę. No także generalnie lubię bardzo i, i myślę, że już nie, nie zmienię tego miejsca. Cmentarz, gdzie jest pomnik katyński. Przyjeżdżamy tutaj zawsze, jak jest jakaś uroczystość związana z Katyniem przeważnie, no bo wiadomo.
Dla naszego środowiska, które jest bardzo mobilne, kierunek przyjazdu do Stanów Zjednoczonych jest ważny, no bo to jest też tutaj znaczna i liczna Polonia, z którą chcemy utrzymać kontakty, a równie ważne jest to, że znaleźliśmy tutaj przyjaciół, którzy, których widujemy na naszych szlakach, czyli rajd katyński. Często się mijamy na naszych szlakach. Chcieliśmy poznać również środowisko, które działa tutaj, na terenie Stanów Zjednoczonych. Jestem w Chicago od kilku dni. Spotykamy się z różnymi środowiskami polskimi. Byliśmy w szkołach, spotykamy się z polskimi księżmi, spotykamy się właśnie z rajdem katyńskim. No, pewne problemy są, tak jak wszędzie, w każdej polskiej społeczności, związane z organizacją tutaj też swoich spraw, z tym, jak się zmienia świat dookoła nich.
No bardzo podoba mi się to polskie dziedzictwo, które możemy tutaj jeszcze dotknąć, chociaż fakt, że ta polska wspólnota kiedyś bardzo zbita terytorialnie, mieszkająca obok siebie, rozjeżdża się na przedmieścia chicagowskie. Z jednej strony to, to dobrze o nich świadczy, ponieważ prze, przenoszą się na obrzeża wraz z, ze wzrostem ich statusu materialnego. Z drugiej strony to polskie życie przestaje być takie e, toczące się w jednym miejscu.
Stowarzyszenie Odra-Niemen to środowisko, które ma oddziały w całej Polsce i mamy tą szansę i możliwość, że przyjechaliśmy do Chicago realizować projekt patriotyczny ekipą złożoną z delegacji właśnie tych naszych oddziałów. Jesteśmy grupą reprezentującą Wrocław, Poznań, Opole, Warszawę, Rzeszów i również w ten sposób prezentujemy Tutaj nasz kraj poprzez różnorodność regionów i tego, co w tych regionach się dzieje pod kątem patriotycznym.
Dzisiaj mieliśmy szczególną wizytę, mianowicie odwiedzili nas członkowie Stowarzyszenia Odra-Niemen z bardzo ciekawą prelekcją do młodzieży. Prelekcja dotyczyła działalności stowarzyszenia oraz była taką motywacyjną prelekcją dla tych młodych ludzi, ażeby walczyli o swoje marzenia, żeby je realizowali, żeby wkładali w to siłę, ale żeby też wierzyli w siebie, no i żeby pamiętali o tym, że są Polakami w głębi serca.
No jest to projekt, który miał na celu z jednej strony wsparcie polskich środowisk w Chicago, umożliwienie im tutaj działań w szerszym zakresie niż, niż dotychczas, a z drugiej strony właśnie nawiązanie kontaktów, przeprowadzenie jakichś lekcji edukacyjnych, spotkań z tymi organizacjami, pokazanie naszej działalności, zachęcenie ich do, do wspierania tego, co my robimy. No i ten główny cel to jednak takie zbudowanie sobie szerokiej grupy organizacji, które chciałyby z nami współpracować.
Zostaliśmy tutaj niezwykle mile przyjęci przez Polonię, zarówno przez księdza, który nas gości w konwencie po siostrach. Staramy się zwiedzać polskie miejsca pamięci, odwiedzać Polaków. Miłość do ojczyzny jest czymś, nad czym się nie zastanawiam. Mam wrażenie, że, że towarzyszy mi na każdym kroku. Staram się we wszystkim, co robię, wyrażać ją.
Uważam, że Polacy, jak są uroczystości polskie, potrafią się spotkać, wykombinować czas. Ja staram się na tyle, ile mogę, ile pozwalają rodzinne obowiązki i dobrze się poczuć tak, wspólnie powspominać, wspólnie poświętować, pamiętać, że, że, że być Polakiem to jest coś wielkiego. Bardzo jestem zadowolony ze spotkania i z nowej znajomości z Odrą Niemen. Fajnie, że jest takie stowarzyszenie, które, które podobnie czuje potrzebę poznawania naszej historii i, i wspominania y, naszych przodków. Um, myślę, że bogacimy razem się wzajemnie jako jedna i druga grupa, y, słuchając siebie i poznawając, co robiliśmy, co jeszcze można zrobić. I w ten sposób stajemy się, wydaje mi się, lepszymi, większymi Polakami.
To, co my zostawimy po naszych przodkach dla tych następnych pokoleń, zależy tylko od nas, więc miłość do ojczyzny i patriotyzm to zachowanie dziedzictwa naszego i przekazanie go dla następnych pokoleń.